Czołem z połem, jak zawsze, kluski z rosołem. <laughs> Witajcie. Słuchajcie, dzisiaj chcę Wam króciutko coś pokazać. Jak się domyślacie oczywiście już z tytułu. Chciałem Wam pokazać dzisiaj taki fajny dodatek, jaki sobie jakiś czas temu kupiłem. I muszę powiedzieć, że jestem bardzo zadowolony. To jest jakiś ProLine, jak widzicie tutaj napis. Oczywiście generalnie chodzi o taką matę do bagażnika. Nie mam psa, natomiast niezależnie od tego, czy tak jak dzisiaj na przykład, nie wiem, przyjeżdżałem z kołami do wymiany, czy to są jakieś plecaki, różne rzeczy gdzieś, które są przykurzone i brudne. Zresztą popatrzcie na samą matę. Uważam, że sprawdza się doskonale. Co więcej, obawiałem się na przykład tego, że ona po prostu będzie, no mówiąc wprost, śmierdziała, tak? Często takie produkty jakieś gumowe, tak? Potrafią mieć jakiś fatalny zapach. Zupełnie tak nie jest, wręcz ta nawet chyba miała taki dosyć, dosyć przyjemny ten zapach. To jest pierwsza sprawa. Druga. Jak widzicie, ona jest taka mocno rowkowana, więc jeżeli coś się na tym położy, to specjalnie się nie przesuwa. Są też te jakieś takie strefy boczne. Jest całkiem fajnie dopasowana. Ja akurat tu mam tu gaśnicę, więc to w tym momencie tak się troszeczkę wygięło, natomiast ona jest zwykle troszkę wyżej. Ale zmierzam do tego, że dopasowanie również jest dobre. Zwróćcie uwagę, że jakby te przestrzenie boczne są wolne, tak jak powinno być. Jest też wycięcie, które w jakiś tam sposób umożliwia dojście do tego zaczepu na podłodze i co bardzo ważne uważam, krawędź. Zwróćcie uwagę, jak wysoka jest ta krawędź, to jest z 5 cm. Jeżeli coś się rozleje, raz już taką sytuację gdzieś tu w bagażniku miałem, świetna rzecz, słuchajcie. No moim zdaniem naprawdę bardzo fajny produkt. Ja z czystym sumieniem rekomenduję. Nie wiem, ile to teraz może kosztować, także nie chcę Was wprowadzać w błąd, ale uważam, że naprawdę to są fajnie wydane pieniądze, dlatego że no ta podłoga szybko się jakoś pewnie by zrobiła brudna pod spodem, już nie mówiąc o jakimś tam zalaniu i o tym, że to mnie denerwowało właśnie, a to się też doskonale czyści, bo to można po prostu przelać wodą, wziąć na myjni, wiecie, umyć zwyczajnie pod ciśnieniem i mamy po temacie. Tyle z mojej strony. Zapraszam do subskrypcji, kciuk w górę, jeżeli się podobało i pozdrawiam Was serdecznie. Też dzielcie się swoimi jakimiś wrażeniami, ewentualnie waszymi sugestiami, doświadczeniami, jeśli chodzi o gadżety, szczególnie do Toyoty Auris. Pozdrawiam Was, trzymajcie się.